Człowieku.
Hmm. Tam jest...
Teraz sprawdzam.
Czekaj. Tam jest jakiś przycisk.
Razor, dogoniłem cię.
Ale tu jest jakiś przycisk, pa. Tam, w tym diamond bloku.
Moim zdaniem trzeba to rozwalić, ale to moje osobiste zdanie.
Tego nie... Hmm. No ale z drugiej strony...
A z drugiej strony jak tam wskoczysz potem.
No właśnie.
Czekaj, to spróbuj tam wskoczyć może. Tam.
Dobra, ale ty stój tu. Albo nie, rób co.
No to, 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 to.
Nie da się.
Wiem przecież. <laughs>
Ach, te twoje sucharki. Ja tam spróbuję z...
Ja klikłem, klikłem guzik.
Ale ja też klikłem i nic się nie zmieniło.
Drzwi się chyba otwierają. Ale fajnie. No dobra. O ładnie. Chcesz, to się tepnij do mnie.
Nie no, tak stąd zobaczę. Tam jest przycisk. Kliknij ten przycisk.
Kurwa, spadłem.
Ja też spadłem.
Razora, what covered. Razora.
Trzeba było jakiegoś escape'a zwykłego, a nie parkura od razu.
Co cię? Buszu nam pogratuluje. <laughs>
Tak, pozdrawiamy Busha. Tam tylko drzwi się zmieniają.
Dobra.
To tam tu mu...
No a co ty myślałeś?
To musi być tak... Ale jak tam wejść?
A jak się puszczę, to spadnie. Nie da się. Moim zdaniem trzeba tam to rozwalić.
Ale no breaking blocks, może jakiś bug jest. Nie wiem, jakiś błąd.
Może wers- błąd w tej wersji, wiesz co, bo, no bo to...
Nie.
No Razor! Kuta się mały.
Ja też spadłem.
Ale ty zepchnąłeś mnie!
Ja...
To, to, to takie nie... Lu, po chrześcijańsku, Kamil, ty nie zrobiłeś tak jak chrześcijan. A ty jesteś już lektorem?
Jeszcze nie. Ja to rozwaliłem.
O ty wariacie. A jak tam teraz skoczy?
No i... Normalnie. Ja już jestem. Tu jest przycisk.
A ja nie. Ale tam zejdę.
I jest... I jest ten odpał redstone. Piasek redstone, nie?
No widzę.
I są jakieś dźwignie. I tu się skacze. Ja teraz tam sobie poskaczę.
Powiem ci, że tu bardzo dużo skakania jest.
I spadłem. No oczywiście, tak.
Ogromnie dużo skakania, tak szczerze mówiąc. A bo ty, Razor, nie skakać nie umiesz. Co ty wiesz o skakaniu? A!
Tym, że jak nie trafisz, to spadniesz.
Spadłem. <laughs> Ja tak samo wiem coś na ten temat. Czy jutro mamy Niemca?
Yy, sorki, sorki ludzie, ale słuchawki mi padły.
Chodź, tepnij się, tepnij się. Tepnij, tepnij.
Dobra, tepam się, tepę, ale słuchaweczki mi padły, moje jest na baterię. Yy, mhm.
Bezprzewodowe?
Trzymaj shift.
No i, i jak shift, czemu?
A nie, bo, bo bym cię popchał i by spadł.
I patrz, ty odpalisz y, przycisk, jak ja będę tam, okej?
No wiem. No przecież wiemy, rejtorku, potworku.
No.
Tak, ale one się otwierają w ogóle?
No nie!
Tak. O, otwierają się. Dobra, bym spadł. Właśnie, czemu ja tego sam nie robię? Powinien tym. Ale będzie za krótka jest ta mapa.
No ale trudno. Ej, otwieraj drzwi.
Czekaj, idzie, idzie, idzie. W tym roku będzie pierdolnięcie.
No nie!
Otwarłem, to ty nie otwarłeś. Dobra, moja, teraz moja kolej.
Tylko się tepnę, no, pozwalam ci.
Czekaj, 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 czekaj. O, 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 o. Dobra.
I ty patrz, bo one się otwierają na set. No zresztą, jak zawsze.
Czekaj. Dobra.
Już?
Mhm.
No to odpalone.
No, zamkły mi się.
No bo. To ja może... Będę cały czas klikać.
Moim zdaniem one nie mają opóźnienia włączonego i dlatego, ale to...
Ja, ej, czy... Ej, klikać w to cały czas, to się otworzą na dłużej.
Dobra, tepam się do ciebie. T P.
Chodź, no.
Ryzy dziewięćdziesiąt dziewięć. R, E, I, Z, O, R, E. Trzymam shift. A, bym spadł. To ty robisz teraz? Dobra. Gotowy?
No. I spadłem.
Ja i tak klikam. A no? Trzymałem się cały czas.
No widzisz. No i znowu spadłem.
<laughs> Sorry, wbijaj. Czekaj, no. Czekaj już. Ogarniam. O mój Boże, trują mi dupsko, ale dobra, kręcimy, nie gadamy. Biegnę tam, Razorku, potworku, do ciebie. Chociaż już złamaliśmy regulamin serwera, ale... E, serwera, co mówię, escape'a.
On chyba, nie wiem na jaką wersję był. Czekaj, Razorku, bo ja ci otworzę za chwilę.
No, już fajnie jest, spadłem.
Ale możesz się do mnie tepnąć, jeżeli ci to pasuje. Albo ty mi otwórz. O, no bo tak ten. Czekaj, to chodź.
No nie wiem. Ale poczekaj, zobacz, jak tam daleko trzeba skoczyć.
Razorku, to chodź. No, da, damy radę z...
A jest to na tym, na tym samym poziomie to jest. Ty skaczesz?
Ta.
To idź.
A dobra, tepam się do ciebie i ty skaczesz. T P R dziewięćdziesiąt dziewięć R.
No może.
Uuu, wpadłem. T P R dziewięćdziesiąt dziewięć R.
Trzeba by sobie bindy ustawić.
Po co nie wiem, chyba się nie da, czy się da, ale Razor to taki wpadłem.
Ale się chyba nie da. To czekaj.
To wracasz się, czy jak? To czekaj, ja tam dojdę szybko sobie.
Ja też spadłem.
Nie wiem. Ja sobie jabłko zjadłem.
Ja, ja, ja se pójdę tam zbadać.
Razor, ty se idź zbadać. A zmienię z yy, datę?
Kaktus.
Godzinę raczej.
To z...
Godzinę.
Bo się tam mniej fizycznie się skoczyć nie da.
Dobra, Razor.
Mogę się tepać?
Yy, no ja jestem trochę... Mogę spróbować. Tylko trzymaj shift. Idź tam, idź w tamtą stronę.
Trzymam, trzymam. Do tyłu.
No.
Fajnie.
To może ja pójść? Ja pójść. Język polski zrobię teraz. Ja pójdę może. Ui, czapaj się. Ui, ui, dobra.
No nie.
<laughs> Razor! To było naprawdę. A!
No idź.
Dobra. Trzymaj shift.
Mhm.
Razor. No źle. Razorek. T, P,
Skrócę nick na przyszłość.
No. Żebym się nie obraził. Razorek. Nie wiem, jak ja się jestem przyzwyczajony, że ty jesteś Razorkiem. <laughs> Dobra, tepaj się. Wiesz co, jak się te escape'y powinny nazywać? Podwójne escape'y?
Mordęga.
Nie. Podwójne escape...
I znowu spadłem.
Podwójne escape'y powinny się nazywać teleportacja.
No, to, to się tylko się teleportuje.
<laughs> No, bym wiedział, że osoba, która nie potrafi T P. <laughs> W sensie, że nie, bo widzicie, ja się teraz mniej tepam od Razorka. <laughs>
Nie, ja tam idę na nogach. Weź co chcesz, ja idę na nogach.
A jak tam wejdziesz, potworku Razorku?
Normalnie.
No Razorku, chodź otworzysz mi, bo już jestem prawie. Tylko się nie tepaj, bo to jest głupi pomysł.
Chodź tu. Mam.
Jak to zrobiłeś, jeśli mogę wiedzieć? Oszuściku mały.
No wiesz, pojechałem i skoczyłem, nie?
No skoczyłeś, ja to widziałem, Razor, Razorczyku, potworczyku.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz.
To nie wiesz, nie wiesz. Dobra, to idę do ciebie.
No dobra, a teraz ciekawe, jak ja tam wejdę.
No, bo to tak trzeba, wiesz, to chyba.
Z góry, ale...
Chyba... Chyba... Ej, weź mi rozwal kloczek. Kloczek. Ten pierwszy tutaj.
O, bo...
Naprawię to, ja to naprawię. No idź, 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 potworku. Sorry, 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 sorry. I wiesz co, oni się chyba przygotowali na takich oszustów jak ty.
To zna... Aha.
Ej, to były drzwi. Co z nimi zrobiłeś?
No były drzwi. No i są.
Jak je otworzyłeś?
Tylko na przycisk, który pewnie jest gdzieś.
No się nie da. Może wracamy, Razorku, potworku.
To może zamiast nazwy Escape Parkour, to będą nasze nieudolne nazwy, na, nieudolne próby parkurowania.
Ej, nie oddałeś, nie oddałeś klocka. To może nie, czekaj, jak to nazwiemy tą serię? Może jakoś nazwiemy tą serię.
Minecraftowe epic faile.
<laughs> Jak będzie? Uuu.
I takie nieudane escape możemy tu wrzucać.
Tak, już, czyli wszystkie. <laughs>
Nie no, escape akurat nam mogą wyjść, bo ja w zagadkach jestem nie najgorszy, nie chwaląc się.
Tak, tak, tak. A ty chwali pięto. Uuu, czysto mój brat? Może nie. Nie, moja starsza. A, to mogę, spokojnie. Spadłeś? Czy ja cię popchałem?
Nie, już jestem. No, popchałeś mnie.
Popchałem. Popchałem. Teraz to spadłeś. O, Razor, ty to chyba jesteś gorszym ode mnie.
Nie, ja muszę zorganizować sobie, nie wiem, drewno. O. Jak epic faile, to epic faile.
Uuu.